Ewangelia według Marka, rozdział 6, fragment 5, Uzdrowienia w Genezaret. Gdy się przeprawili, przypłynęli do ziemi Genezaret i przybili do brzegu. Skoro wysiedli z łodzi, zaraz go rozpoznano. Biegali więc po całej owej okolicy i zaczęli znosić na noszach chorych tam, gdzie, jak słyszeli, przebywa. A gdziekolwiek wchodził do wsi, miast czy osad, kładli chorych na placach i prosili go, żeby się choć frędzli u jego płaszcza mogli dotknąć, a wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Te słowa zapraszają nas do refleksji. W tej historii widzimy ogromną wiarę ludzi z Genezaret, którzy, mimo że Jezus nie zapraszał ich bezpośrednio, szukali Go i z nadzieją przynosili chorych, by ci mogli dotknąć chociażby frędzli Jego płaszcza. Wiara tych ludzi była głęboka, wierzyli, że dotyk Jezusa wystarczy, by odzyskać zdrowie. To pokazuje, jak wielką moc ma Jezus, której ludzie w tamtym czasie byli świadomi i jak bardzo polegali na Jego uzdrawiającej sile. Jezus w tej scenie przypomina nam, że Jego moc nie ma granic i jest dostępna dla każdego, kto do Niego przyjdzie. Ludzie nie musieli prosić Go wprost o uzdrowienie, ale wiara i zaufanie, które mieli w Jego moc, sprawiły, że ich cierpienia zostały ulecone. Każdy, kto zbliżył się do Jezusa, został uzdrowiony, co ukazuje, że On jest źródłem nie tylko duchowego, ale i fizycznego uzdrowienia. Jezus, chodząc po ziemi, uzdrawiał ludzi w pełni, nie tylko ich ciała, ale także ich dusze. Ta historia zaprasza nas do zaufania Jego mocy i miłości. Często w naszym życiu, podobnie jak w życiu tych ludzi, doświadczamy cierpienia, zarówno fizycznego, jak i duchowego. Jezus przypomina nam, że On jest zawsze z nami i gotowy, by przynieść uzdrowienie i ulgę, jeśli tylko otworzymy przed Nim nasze serca i zaufamy Jego mocy. Wiara w Jego obecność i moc może przynieść nam spokój i uzdrowienie, nawet w najtrudniejszych momentach życia. Jezus nie tylko uzdrawia ciała, ale i przemienia nasze życie duchowe, wypełniając je miłością, nadzieją i poczuciem bezpieczeństwa. Dziękuję, że jesteś. Niech Bóg cię strzeże.